Witam was w dwunastym odcinku z serii Pierwsza Potęga. Bardzo wam dziękuję za dobrą aktywność pod e, pierwszym i drugim sezonem. Mam nadzieję, że, że trzeci sezon również podtrzyma taką fajną aktywność, że będzie sporo komentarzy. No a tym bardziej, że zaczynamy okienko transferowe. No i właśnie, dobrze, że, sobie, że to powiedziałem na głos, bo zapomniałem e, waszych komentarzy, w sensie czytałem je, ale zapomniałem je za, zastosować do, do mojej listy życzeń, więc chwileczka przerwy, pauza i muszę to zrobić. Dobrze, mamy gotowe, moi drodzy, e, zawodnicy się skautują, więc my przesymulujmy sobie około dziesięć pierwszych dni lipca, no i wtedy sobie zobaczymy co i jak, jeżeli chodzi o listę życzeń, jeżeli chodzi o skład, jeżeli chodzi o kontrakty, jeżeli chodzi o wszystko. Albo wiecie co? <laughs> Szybka zmiana planów, ponieważ przypomniałem sobie, że jeden z zawodników, by, który wygląda całkiem ciekawie, był wolnym zawodnikiem. Jest to lewy obrońca. I okej, mamy Merlin, y, mamy Chaveza, mamy teoretycznie też na prawej obronie Murillo, ale zaraz zobaczycie, o kogo mi chodzi. A Chavez, z tego co wiem, może grać na skrzydle, więc najpierw zobaczmy, czy Chavez może grać na skrzydle e, nie tylko w praktyce, ale też w teorii, bo w praktyce na pewno może, bo to widzieliśmy, że on grał bardzo dobrze. Tylko pytanie, czy w teorii też można go tu wrzucić? Em, no słuchajcie, to jest jak najbardziej możliwe, więc co wy na to, że Enrique odejdzie, zarobimy troszkę fajnego siana, jego zastępcą będzie Chavez, no i następnie ściągniemy lewego obrońcę. I ja już go mam wypatrzonego. Zarobimy na tym fajną kasę. Enrique jest e, średnim zawodnikiem, a my mamy naprawdę fajnego rezerwowego lewego, obro- lewego obrońcę na liście życzeń. I już wam mówię, kim on jest. Em, szczerze zapomniałem nazwiska. E, więc pamiętam, że po prostu fajnie wyglądał. O właśnie, Ismail Jakobs. On grał w Monako. Także słuchajcie, siedemdziesiąt siedem overalla, overallowo ma więcej niż Chavez. Mam nadzieję, że Chavezowi wzrośnie overall po zmianie pozycji. No i wydaje mi się, że to ma sens, że zrobimy na tym trochę kasy, dzięki czemu będziemy mogli wykonać jeden duży transfer i no... Nie ukrywam, że chyba najbardziej chciałbym wydać sporo kasy na środkowego obrońcę i już mam wypatrzonego, pisaliście o nim w komentarzach. Um, jego kariera chyba nie potoczyła się do końca tak, jak mogłaby się potoczyć, natomiast potoczyła się tak, że jest to dla nas korzystne. Zaraz zobaczycie, kogo chodzi, natomiast tutaj Jakobs musi dostać no zdecydowanie mniej kasy, nawet czterdzieści. E, co na to Ismail? Ismail chce czterdzieści pięć. On chce te czterdzieści pięć tysięcy. czterdzieści jeden i masz te czterysta tutaj. No i super, Ismail się zgadza. Ja tutaj już nie będę tego, e, tej cutscenki oglądać, bo to nie jest dla nas jakiś kluczowy zawodnik, więc sobie to skipniemy.
No ale w tym momencie jego transfer, jego przyjście pozwala nam uwolnić budżet, finanse, pieniądze za Enrique. Za Enrique, więc oczywiście zróbmy to. Wystawmy Enrique na listę transferową. Chyba że poczekamy chwilę, bo może ktoś sam za niego przyjdzie. Tak jest, poczekamy. Bo zawsze lepiej sprzedać zawodnika, który nie jest na liście, bo dostaniemy za niego więcej siana. E, Borussia chce Santosa, e, Monaco chce Rongiera. <laughs> Ale dziwnie to odmieniłem. E, ja jak najbardziej jestem w stanie się zgodzić. Czy on jest wystawiony? On jest wystawiony. Natomiast ja wiem, że to jest Monaco, że teoretycznie nie powinniśmy ich wzmacniać, natomiast nie uważam, żeby Rongier to było wzmocnienie dla Monaco, więc wydaje mi się, że mogę go tam sprzedać. E, oni nie chcą dać więcej kasy, ale szczerze, zaakceptuję nawet te dwanaście i pół. E, spoko, bierzcie sobie go, on jest wasz, my znajdziemy kogoś lepszego. Santos, jeżeli dacie jakąś mega dobrą kasę, no to ja mogę się na to zgodzić, e, natomiast tutaj szóstka z przodu taka mocna i zobaczymy, co na to B V B. Dobra, czekamy parę dni, czekamy, bo być może za Enrique przyjdzie oferta sama z siebie, być może nie będę musiał tutaj, e, wcale nic, nic, e, nie będę musiał go wystawiać. E, taką mam nadzieję. Zorgane oczywiście ona zostaje. Benfica może wziąć Rongiera. E, Zorgane zostaje, dopiero co przyszedł. Natomiast Carboni do Napoli też nie. Carboni jest naszym rezerwowym, siedemdziesiąt siedem overalla już, nawet ok się rozwija, być może coś z niego będzie. Lecimy dalej, mamy sprzedaż Rongiera. I dokąd odchodzi? Rongier odchodzi do Monaco, więc jednak Francja. Słuchajcie, mi to, tak jak mówiłem, odpowiada, e, nie widzę w tym żadnego problemu, e, więc mi to pasuje. Muszę sobie krzesło podwyższyć, bo no, słabo widzę. Więc, em, dobra, czekamy z ofertami. Czekamy z ofertami, dopiero szóstego lipiec, także ta oferta za Enrique, e, no mamy czas na nią, żeby ją dostać. Dobrze, mm, jest kolejna oferta za Santosa i słuchajcie, no Santos jest wart, ja mogę to sprawdzić jakoś, czy w ogóle niezbyt, czy nikt nie pomyślał o tym, mogę to jakoś sprawdzić, czy... Halo? Aha. Słuchajcie, no nie wiem, czy to da się sprawdzić, jaka jest jego wartość w tym miejscu, bo kiedyś się dało. Kiedyś się dało. Natomiast widzę, że, e, że chyba się nie da. I niech mi ktoś powie jeszcze raz, że to menu nie jest beznadziejne, beznadziejne. No przecież to zostało zrobione fatalnie. No gdzie jest wartość tego zawodnika pokazana? No co, go na ślepo sprzedać? No masakra. Oczywiście tutaj będzie sprzedana, jasne, e, pokazana, <laughs> ale no sorry, to, to jest bez sensu. osiemdziesiąt jeden milionów za Santosa. B V B się zgadza, to są chore pieniądze. To są chore pieniądze i my znajdziemy zawodnika, który będzie mógł go zastąpić. Eee, przykładowo taki Norde Mukiele.
Sasha Boey. No kurde, sorry. To jest idealny zamiennik. To jest idealny zastępca. Ktoś go, ktoś się nim interesuje, na razie nie. Zarąbiście. Słuchajcie, no to jest genialne zastępstwo za e, Santosa. Już znalezione właściwie. Ja nawet nie musiałem daleko szukać. Czekamy cały czas za ofertą em, za tego Enrique. Wiecie co, tutaj obojętnie tak naprawdę. Ja i tak to symuluję w kalendarzu, bo mnie całkowicie ten puchar przedsezonowy nie interesuje. Skipuję to zawsze w kalendarzu. Kto odchodzi? Odchodzi Santos bardzo szybko się dogadał. Widać, że, że chciał odejść. Do Borussii Dortmund za chore pieniądze, ogromne pieniądze. Naprawdę jestem w szoku, że B V B tyle za niego dała, a my dbamy o realizm, no i go sprzedajemy. Oferta za Brasiera. I wiecie co? Ja mówiłem, że chcę wymienić obrońcę. Nie wiem, którego właściwie wolę e, sprzedać, czy... Natomiast no, jeżeli oni chcą Brasiera, no to próbujcie. Ale my oczywiście musimy w tym momencie kupić Saszę Boeya i my naprawdę mamy na to kasę. Sasha nie jest pewnie podstawowym zawodnikiem tam, bo, e, no bo wątpię, że nim jest po prostu. Zresztą zaraz to zobaczymy. trzydzieści pięć baniek, co na to Bayern? Uuu, no to dobrze. Będzie trzeba poczekać jeszcze tydzień, em, zanim on do nas przyjdzie. Natomiast w tym czasie ja bym chciał sprawdzić, jak wygląda sytuacja z naszymi obrońcami, bo ja muszę wymienić jednego obrońcę. Mamy oczywiście Mbembe, Balerdiego i Brasiera. I ich wadą e, jest fatalna wytrzymałość. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt i siedemdziesiąt cztery. Meite ma sześćdziesiąt pięć, też mało. Ja chcę obrońcę, którego wytrzymałość jest na poziomie dużo wyższym, no bo on, oni po prostu wymiękają. Oni nie są w stanie zagrać, nie wiem, pięciu spotkań z rzędu przy grze w europejskich pucharach. Mamy na liście życzeń między innymi Bade, który ma wytrzymałość na poziomie sześćdziesiąt dziewięć, fatalna. Agert to samo. Co jest z tymi obrońcami? Simakan, proszę bardzo, to już wygląda lepiej, siedemdziesiąt dziewięć, mógłby wrócić do Europy. Badiashile odpada. Ehm, ale słuchajcie, jeszcze, jeszcze, jedną, jeszcze jednym zawodnikiem się interesuje, natomiast go tutaj nie ma. On musi być e, skautowany, więc Ilenikena to jest oczywiście genialny zawodnik, warto go sobie zobaczyć. E, tego pana też możemy obczaić, tego pana też możemy sprawdzić. Bolton, Anglik, można go zobaczyć. Ja mam wrażenie, że każdy ligen ma, wykazuje wielki potencjał, że rzadko kiedy znajdujemy, znajduje się jakiś z wyższym potencjałem. Nie wiem, dlaczego tak jest. Mm, natomiast no, zwróciłem uwagę już jakiś czas temu na to, że faktycznie takie coś się dzieje. Um, Durosinmi, Durosinmi wygląda ciekawie, Lebre słabo, Zague słabo, no i właśnie, Guehi. I to jest zawodnik, którym się interesowałem. Słuchajcie, on gra w Lille, więc ta kariera naprawdę nie potoczyła się tak, jak powinna. No i niestety, ale ten, ta wytrzymałość nie jest jakaś genialna. Na pewno jest lepsza niż całej reszty, ale genialna nie jest. I pytanie, czy chcę, um, czy ja wolę Guehiego, czy wolę Simakana?
Overallowo wygląda to tak, że Guehi jest e, jeden więcej. Zarabia Guehi e, mniej. Wartość jest praktycznie taka sama. No wiele przemawia za Markiem. Doświadczony w tej lidze. Co prawda Simakan jest Francuzem, więc chyba też tutaj grał gdzieś. Aczkolwiek, no mimo wszystko bardziej mi się uśmiecha ten Guehi, tylko Simakan ma bardzo fajną wytrzymałość. Ale wiecie co? Pójdźmy sobie po Guehiego. Nie mam pojęcia jeszcze za kogo. Serio. Czy za Balerdiego, czy za Brasiera? Nie wiem, ale jestem pewien, że chcę nowego obrońcę. A za kogo? To już jest drugoplanowa sprawa. Więc zaproponuję trzydzieści dziewięć i wsadźmy im jakiś szrot, żeby po prostu nie walnęli focha. Soglo pięćdziesiąt trzy miliony. Dobrze, wybadaliśmy grunt i teraz możemy atakować. czterdzieści jeden za Marka, czterdzieści cztery. Słuchajcie, my jesteśmy dogadani, oni jeszcze o tym nie wiedzą, ale ja już wiem, że oni tę ofertę przyjmą. No i to robią. Eee, mamy pra- prawdopodobnie już, no, no dogadamy się z tą pensją. Myślę, że można powiedzieć, że Guehi do Marsylii, here we go. Ehm, no więc dokończmy to, dokończmy tę sprawę, podpiszmy Marka Guehiego, sprawmy, ee, że Mark będzie naszym zawodnikiem. Słuchajcie, no to jest zawodnik genialny. To jest naprawdę zawodnik genialny i możecie mówić, że to jest nierealistyczne, ale pamiętajcie, że ja jako De Zerbi jestem trenerem, który ma niesamowitą reputację w Anglii po tym, co zrobił w Brighton, więc Marc Guehi na pewno e, dobrze go zna, e, De Zerbi dobrze zna Guehiego, więc ja myślę, że to jest wszystko jak najbardziej realne, tym bardziej, że gra w Lille. Jego kariera nie potoczyła się tak, że gra w top sześć, że do nie wiem, przeszedł chociaż do Aston Villa, nie. On gra w słabym zespole w skali europejskiej, można powiedzieć, może nie słabym, ale średnim. E, trochę się boję, że to odrzuci. Um, sześćset tysięcy, zobaczymy, co on na to. Dobra, widzę, że nie, że nie przegiąłem jakoś. Stary, słuchaj, mi to pasi, trzysta tysięcy. Okej, on tutaj coś, coś tam schodzi. trzysta sześćdziesiąt i sześćset czterdzieści. Eee, trzysta sześćdziesiąt, sześćset czterdzieści. Czekajcie, trzysta osiemdziesiąt. Dobra, zróbmy to tak. Ja już się gubię tak szczerze. Dobra, zaakceptujmy to, bo ja już się zgubiłem w ogóle, ile my, udaje, ile my mu dajemy, ile on chce. Zaakceptujmy to. Ja chcę go mieć. Nieważne, czy tam dam pięćset tysięcy więcej, czy mniej, nie obchodzi mnie to. Mamy kasę, bo zarobiliśmy osiemdziesiąt baniek z Santosa, zarobimy kasę na Enrique, zarobiliśmy kasę na Rongierze, zarobiliśmy kasę z tego, że byliśmy w Lidze Mistrzów, z tego, że się dostaliśmy do Ligi Mistrzów. My mamy pieniądze, słuchajcie, mamy pieniądze, mamy reputację, mamy historię z klubem, mamy genialnego trenera, mamy wszystko, żeby zawodników jak Guehi e, czy Sacha Boey ściągać. Taka jest prawda.
No i Marc Guehi oficjalnie naszym nowym zawodnikiem, nasz nowy środkowy obrońca. Jeszcze nie wiem, kogo wygryzie ze składu, ale jestem pewien, że kogoś z trójki Mbemba, Balerdi bądź Brassier wygryzie. Być może właśnie Brassiera, Brassiera, który odejdzie, tego dowiemy się za jakiś czas, natomiast Marc Guehi jest oficjalnie zawodnikiem Marsylii, no i myślę, że może być z tego zadowolony. My oczywiście czekamy na to, jak rozwinie się sprawa z, mm, oczywiście z, z kim? Z Brassierem. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze o scoutingi, no to na pewno sobie paru zawodników dodam, em, no bo nawet na ławkę tacy zawodnicy mogą się przydać. Em, takich jak Lamptey to mam kilku. Dobrze, jeżeli chodzi o Anglię, Renato Veiga wygląda, Veiga wygląda ciekawie, Pape Matar Sarr wygląda bardzo ciekawie, e, Buburka, Bubukar Kamara też wygląda super. Em, tego pana sobie zobaczymy, wygląda do, dosyć dobrze. Tutaj jacyś słab, słabsi tutaj zawodnicy, młodsi, można, może tak, nie, że słabsi, ale młodsi. E, zobaczymy sobie, jak ten Diouf wygląda, bo szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia. Resztę wywalamy, jeszcze jeden scouting i tutaj mamy tak, Demetriou, no to raczej nie jest ten poziom, tutaj pewnie też. Um, Zaragoza, ciekawe jak wygląda, warto go zobaczyć. Lisztes, też ciekawe jak się rozwija, bo szczerze mówiąc nie wiem, jak on w tej FIFA wygląda. Um, no i tutaj tak na szybko, co, nie ma nic ciekawego. Dobrze, moi drodzy, mamy nowego obrońcę i potrzebujemy jeszcze Saszy Boeja. Eee, I jak Saszę ściągniemy, no to będziemy myśleć o następnych ruchach. Natomiast najpierw musimy sprzedać Saszę, musimy poczekać za ofertą za Enrique. Jeszcze parę dni, ja nadal wierzę, że, że to jest możliwe. Greenwood, oferta... Uh, z Interu. Oferta ciekawa. Eee, na lewej stronie mamy Fatiego, więc to jest w ogóle nie do zrobienia raczej. Ale to nie jest głupia oferta, ale no wiecie co, to byłoby dziwne, jakbyśmy tak teraz Martinelliego wzięli. Słuchajcie, no, no nie, no zobaczmy, kogo mają, ale ja właśnie zrobiłem osiemdziesiąt baniek z Santosa. Ja nie czuję, że muszę sprzedawać Greenwooda, naprawdę, nie czuję, że go muszę sprzedać. Serio, jakby... Mm-mm, nie czuję tego. Nie czuję, że, że Greenwood musi w tym momencie odejść. Tel byłby ciekawym zawodnikiem dla nas. Obrońcy bez szału, boczni obrońcy bez szału, bramkarze... Restes wygląda... Ale oni go nie puszczą, no. Jakby tak spróbować? Jakąś w ogóle rzucić, tylko, tylko zobaczyć, czy oni w ogóle byliby skłonni go, go puścić, nie? Jakby tylko chcę to zobaczyć. Czy oni są skłonni puścić, oni chcą Tela dać, ale my nie potrzebujemy, w sensie to jest świetny zawodnik, tylko mamy Łachiego, mamy Konatę i mamy Krupiego, więc gdybyśmy mieli cięższą sytuację z napastnikami, to ja bym to prawdopodobnie nie, że przyjął, bo bym chciał wyższą kwotę, natomiast e, szczerze mówiąc, No, ten tel wygląda bardzo fajnie. Oni odrzucili ofertę za Brasiera. E, no dobrze, moi drodzy, no dobrze. My czekamy mm, cały czas za kolejnymi ofertami, czekamy za przyjściem Boeya i dopiero wtedy będziemy zaczynać działać już tak, wiecie, konkretnie, bo na razie powoli robimy tam jakieś transfery, coś tam, wiecie, próbuję e, powymieniać paru graczy i tak dalej, ale to nie jest jeszcze jakiś taki sprint, że muszę, że czuję, że muszę to zrobić tu i teraz. Póki co mówię, na spokojnie, na spokojnie to, co się e, przytrafi, to sobie zrobimy. E, a właśnie już takie konkrety typu sprzedaż Enrique, już taka, wiecie, wywalenie może Enrique, no to mówię, z tym czekamy, nie? Z tym czekamy. Tak samo pewnie zakup pomocnika, e, pewnie by się przydał jakiś pomocnik. E, jeszcze nie wiem do końca jaki. Mm, natomiast no mówię, z tym na spokojnie. Ja się zastanawiam cały czas nad tym, kurczę, e, Restesem. No wygląda cudownie, co? No przyznajcie, wygląda cudownie, ale gra w Interze i pytanie, ile on tam gra. Nie mamy jak tego sprawdzić do końca. E, dobra, przesymulujmy, przesymulujmy sobie te dwa mecze, ponieważ no mówię, mnie to totalnie nie interesuje, czy my tu przegramy pięć zero, czy wygramy dziesięć zero, to mnie to średnio obchodzi. E, niby to jest jakiś tam dla nas test, ale tak szczerze, no szkoda czasu na to. Więc jeszcze mecz z Chelsea, z The Blues, wygrywamy dwa do jednego. Dobrze, no i mamy właśnie kolejne wiadomości, nowe informacje i ja bym chciał się nad tym pochylić. A więc nowe e-maile. Eee, tutaj nic nowego właściwie i, i ważnego. Santo, y, Chavez, przepraszam, wysyła, e, wysyła tutaj wiadomość, że może grać na... Oj, przerw-, przerwijmy to. E, dyrektor wysłał nam maila o Moukoko, ale my na razie napastnika nie potrzebujemy, także dobrze. No, nie wiem, nie dostaliśmy żadnej oferty, czy po prostu nie wyświetliły się. Obstawiam, że to drugie, e, znając tą Fifę. Boże, nie tu, nie skauci, tylko oczywiście transfery. E, no nie, nie dostaliśmy faktycznie. Dobra, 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 ale ruszamy po Saszę. Po Saszę Boeya. Ruszamy po niego. No i zobaczmy, w ogóle wypożyczenie nie, ale warto sprawdzić, co? Warto sprawdzić. Mi się wydaje, że, że zawsze warto sobie tam kliknąć i zobaczyć, czy to jest możliwe. Dobra, odrzucili ofertę bodajże trzydzieści pięć milionów, to dajmy trzydzieści siedem i dajmy tego nieszczęsnego, biednego Soglo. I co na to Bayern? Bayern chce Balerdiego. Spoko! Oni chcą Balerdiego, jakby jasne. cztery miliony i Balerdi. piętnaście. Może to się najbardziej na nie opłaca, zdaję sobie z tego sprawę, wiem o tym, że pewnie dałoby się sprzedać Balerdiego za czterdzieści pięć i Boya kupić za trzydzieści dziewięć, ale wiecie, to, to musi być trochę też takich ciekawszych rzeczy, jakieś wymiany, to zawsze się ogląda ciekawiej niż, niż takie tam sprzedaże standardowe, no i super. Dopłacamy siedem i pół miliona, e, no mówię, to nie jest deal wszechczasów żaden, ale wiecie, to jest deal, który nam pasuje, takie rzeczy zawsze się w piłce dzieją, nie zawsze Yy, deal jest opłacalny, inaczej. Deal rzadko kiedy jest opłacalny jakoś mega mocno dla dwóch stron. Zazwyczaj jest dla jednej strony bardziej i w tym przypadku pewnie dla nich jest bardziej, chociaż z drugiej strony no nie wiem, ja nie potrzebuję tego Balerdiego, ee, a potrzebuję Boeja. Oni widocznie potrzebują obrońcy, Pff, mi to pasi. Mi to pasi. Pięćdziesiąt pięć tysięcy, czterysta tysięcy bonusu i bonus za czyste konta czterysta, pięćset pięćdziesiąt tysięcy, bo on w Bayernie może trochę więcej zarabiać, więc nie chcę, żeby strzelił Focha. No i Focha nie strzela, co mnie cieszy, ale tutaj musi być piątka z przodu, słuchaj. Piątka z przodu, co na to Sasza? Ehm, schodzi z bonusu, ale ja bym wolał, żebyś ty, chłopie, zszedł do piątki z przodu, tak jak mówię. A żeby ten bonus był nawet pięćset koła. Ehm, no nie, no tak jak powiedziałem, mi zależy na piątce z przodu, nie chcę tutaj widzieć tej szóstki, możesz mieć tyle i tutaj możesz dostać pięćset dwadzieścia. On się zgadza, a więc Sasza jest naszym nowym zawodnikiem. Kolejny transfer, dosyć duży transfer. Overallowo to wygląda tak samo jak Santos. Guehi wygląda lepiej niż Balerdi, więc e, zyskujemy. Idziemy do góry. Mm, zastanawiam się jeszcze nad pomocnikiem. Skrzydłowych mamy, ale zastanawiam się, czy, mm, czy nie lepiej byłoby na przykład sprzedać Roa, a może kupić kogoś lepszego, nie wiem, zobaczymy, ale na pewno pomocnik musi przyjść. To jest must have, bo sprzedaliśmy Rongiera właśnie. No i... No i słuchajcie, mamy oczywiście e, ten deal już dokonany. Sasza jest naszym drugim nowym zawodnikiem za siedem i pół miliona plus Balerdi. Bardzo mi to odpowiada, <laughs> bo mamy już zastępstwo Balerdiego, a więc całkowicie nie widzę e, tutaj przeciwwskazań do tego transferu. I teraz tak, e, co do bramkarzy, to kogo my tu w ogóle mamy? No tak naprawdę tylko Restes jest takim kozakiem, którego moglibyśmy kupić. Ale on z tego Interu raczej będzie ciężki do wyciągnięcia. To jest ultra, em, myślę, że nierealistyczne to jest po prostu, tak szczerze. Możecie pisać propozycje bramkarzy, bo mimo wszystko to jest pozycja, którą byśmy mogli powoli zacząć wzmacniać. Rulli ma już trzydzieści cztery lata. Nie mamy młodszego zastępcy, więc fajnie byłoby o tym pomyśleć. Nie wiem, co zrobić z kilkoma zawodnikami. Sternala sprzedaję na pewno, bo z niego nic nie będzie. Nie wiem, czy przedłużać Murillo, Mbembe, Delange. Delange sobie przedłużymy raczej. No bo to jest fajny rezerwowy, wiecie. Fajny rezerwowy, który zawsze tam sobie wejdzie i da radę. Tylko pytanie, on będzie chcieć kasy. dwadzieścia osiem? Zgadza się, spoko, na rok. Sternal odejdzie. Zobaczymy jak Mbemba. Zobaczymy jak Murillo. No Ruliego przyda się mimo wszystko też przedłużyć, co? Mimo wszystko, no nie róbmy teraz siary żadnej, że, że go nie przedłużymy magicznie. Fajnie byłoby go przedłużyć i ewentualnie sprzedać nawet. E, dobra, czy Chavez już jest gotowy do zmiany pozycji? I jeszcze tydzień. No i teraz tak, jaką mamy sytuację? Mamy dwóch lewych obrońców, mamy czterech środkowych obrońców, to wystarcza. E, Guehi nie będzie kapitanem, ale to zmienimy później.
Brasier, czy może dostać jakiś inny numer? Um, pierwszy jest w tej zakładce w ogóle. Numer pięć. Spoko. I Chavez cztery czwórkę mu zabierzemy, bo tak trochę średnio jak będzie, będzie skrzydłowym z czwórką. Więc niech on sobie weźmie dwadzieścia jeden. Jakobs może mieć szóstkę, Mbemba dziewięć dziewięć, Mate, to mi pasuje. Sasha Boey dostanie czwórkę, mm, która jest wolna. Soglo dostanie jakiś wyższy numer, no bo, no bo ta piętnastka to może dostać ktoś inny. Mm, Carboni siódemka, Fati. Fati, słuchajcie, ósemka, Carboni dostanie czternastkę, Enrique. No niestety dla ciebie, ale na sprzedaż. Bo ja wolę mieć Chaveza, yy, który, okej, overallowo jeden gorszy, ale to jest do nadrobienia. Natomiast gra po prostu lepiej, gra po prostu lepiej, e, Enrique przez dwa sezony nic nie pokazał. E, Rowe też nie ma silnej pozycji. Sternal na pewno nie może mieć jedenastki, chociaż on pewnie i tak odejdzie, mam nadzieję przynajmniej. trzydzieści trzy. E, Y dziewiątkę, czy komuś chce tutaj jeszcze zmienić numer na jakiś sensowniejszy? Niech ten Rabiot sobie dostanie jakąś, e, jakąś fajną ósemeczkę czy coś. E, no i dobrze, moi drodzy, to mamy gotowe. Potrzebujemy pomocnika, potrzebujemy sprzedać Enrique, potrzebujemy zmienić pozycję mm, Chavezowi, więc z tą pozycją musimy jeszcze chwilę poczekać i musimy sobie to przesymulować w kalendarzu. E, czekam z ofertami za Enrique. W komentarzach pamiętajcie, żeby pisać propozycje odnośnie bramkarza. Możecie odnośnie pomocnika, aczkolwiek wydaje mi się, że wybierzemy z listy życzeń. Najważniejszy jest ten bramkarz, więc jeżeli macie pomysły na bramkarza, to piszcie. Nie musi być on na tu i teraz, może wejść do składu, nie wiem, za pół roku, za rok dopiero, ale warto mieć już kogoś w zanadrzu młodego, tak jak to Inter zrobił, który kupił tego Restesa, więc Sommer może jest mocniejszy, ale jest starszy. Ehm, dobra, tam coś się dzieje, nas to jakoś mocno nie interesuje. Zaraz gramy puchar, e, super puchar właściwie. E, mamy kolejne raporty. Mm, zawodnicy raczej mało ciekawi. Wielu z nich, no mówię, wysoki potencjał, wykazują wielki potencjał, ale nie mają, nie mają tego czegoś, nie? Że z góry bym chciał ich wziąć do składu. Ten raczej też nie jest dobry. Robertson w P S G, ciekawe. No, ale ten wygląda fajnie. Zobacz, on ma tylko wykazuje wielki potencjał. On na spokojnie mógł mieć dużo wyższy ten znacznik, ale dodamy sobie go, co? Bolton też myślę, że można mieć go gdzieś tam dodanego. No i zobaczmy jeszcze tutaj w Hiszpanii, czy coś ciekawego się dzieje. Pablo Torre, Peter Pabil, Noel, Cardona, Frances, Tomiyasu w, w Villarreal, możemy go obczaić sobie. Rodrigo de Paul, też ciekawy zawodnik. Iñaki Peña nieszczęsny, a taki Andriy Muin w Napoli, kurczę, szkoda, ale dodajmy sobie go. Ale szkoda, że, w, że jest w Napoli. Z, z Realu myślę, że można byłoby go ściągnąć, jak najbardziej, wiecie, no jednak ta pozycja e, jego na pewno nie jest silna, no tam zawsze jest ten Courtois. A, no Diouf jest za słaby, wiecie, on ani się nie rozwinie, ani tak naprawdę nie jest na tu i teraz, więc on odpada. Side wygląda ciekawie. Eee, Ale słuchajcie, no my potrzebujemy trochę innych zawodników niż taki Said, bo my prawych obrońców mamy. E, Ramsdale. Jak on wygląda? Bo on na pewno jest za dobry na Southampton. I wydaje mi się, że to byłby ciekawy transfer, tylko pytanie, czy to miałoby sens. Pytanie, czy to miałoby sens overallowo i tak dalej. Natomiast no musimy poczekać, żeby to sprawdzić. Um, Hertruda, nie wiem jak on wygląda, zobaczymy sobie. Pewnie się mocno rozwinął. Um, Lisztes. Fajnie wygląda. W sensie nie, nie interesuje się nim, po prostu chciałem zobaczyć, jak wygląda, już tak z ciekawości zwyczajnie w świecie. E, więc, więc go nie bierzemy. E, Garnacho w Milanie, proszę bardzo, Garnacho oczywiście nie kupimy, no bo był w naszej ostatniej karierze. Tu Fofana w Milanie, myślę, że też można sobie go sprawdzić, e, mieć go pod ręką. Anguissę wywaliłem, no dobra, trudno. E, jeszcze pewnie gdzieś tam się przypałęta. No i przed nami ten mecz z P S G oczywiście. Mamy też ofertę za Enrique, ale ja nie chcę go sprzedawać do Lille. Mimo wszystko boję się troszkę tego. Boję się, że chłop tam wypali, więc e, no do Lille go nie puszczę, ale mogę go puścić gdzie indziej. Sternal miałby przejść do A V S Football Sad, nie mam pojęcia skąd to jest. Natomiast Enrique może odejść do Wolves, no i to mi pasuje. Pytanie, ile on jest wart i ile Wolves jest w stanie zaoferować. Fajną kwotę dali nawet, jak za zawodnika wy-, wystawionego na listę. A co wy na to? osiemnaście dwa, widzę, że tutaj może być ciężko, ale zależy mi, żeby ta dwójka z przodu jednak była. No i super, dwadzieścia jeden za Enrique, mi to pasi, bardzo mi to pasuje. Ofertę od Lille odrzucam, bo mimo wszystko wolę go sprzedać do Premier League niż do, niż do naszej ligi i to też do zespołu, który no jak najbardziej może z nami rywalizować. E, kolejna oferta za Sternala i możemy zmienić pozycję Chavezowi, więc trzymamy kciuki, żeby wskoczył mu overall do siedemdziesiąt osiem. No i wskoczył, bardzo mi się to podoba. E, na razie go na tym L P zostawimy. Em, tym bardziej, że on na L S nagle z czterech tygodni zrobiło mu się dwanaście. W ogóle to zapomniałem zrobić, e, plany rozwoju, bez kitu. To musimy zrobić. E, nie plany rozwoju, tylko, e, trenerów nowych. Mm, tego nam brakuje. Zarządzania trenerami nie mamy żadnego do napastników i to też na pewno nie pomaga nam. E, więc, no ale nadal nie ma żadnej piątki. Ja czekam już od dwóch sezonów na jakiegoś kozaka na atak, ale nie ma takiego, no zwyczajnie w świecie nie ma takiego, więc musimy wziąć te czwóreczki, niestety. E, musimy się zadowolić tymi panami. Em, no dobrze, dobrze, dobrze. I pytanie, czy potrzebujemy jeszcze kogoś? Fajnie byłoby jeszcze jednego napastnika, wbrew pozorom. Em, na przykład pana Makara Kaje. E, czy my mamy jeszcze jakieś sloty? Bo nawet jeszcze jeden by mógł się przydać. Mamy jeszcze jeden slot. Słuchajcie, no postawmy na ten atak, bo wbrew pozorom to tak. Do pomocy brakuje nam trzech do ideału, dobra, do obrony brakuje siedmiu. No to wolałbym wtedy obrońcę w sumie jednak. Ehm, wolałbym obrońcę, też nie ma piątki, no co jest grane? No to ten Kamil Vajet ehm, i to będzie fajnie wyglądać. To będzie bardzo fajnie wyglądać. Mm, a czy w ogóle jest jakakolwiek piątka?
Nie ma nigdzie piątki. Co jest grane? Co jest grane? Żadnej piątki. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. dwadzieścia osiem minut odcinek. Najdłuższy od jakiegoś czasu. Nie wiem, od dawna chyba. Chociaż w sumie nie wiem. Chyba tak. E, więc co, widzimy się za parę dni. Piszcie propozycje o bramka-, e, dotycząc-, dotyczącą bramkarzy. No i widzimy się, tak jak mówiłem, za parę dni. Siemano.